Cześć, z tej strony Meduza. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w naszą grę, w którą zaczęliśmy grać i z powodu niektórych błędów, takich technicznych bardziej, chwilowo seria była przerwana, ale wróciliśmy do tej gry i będziemy sobie w nią tutaj dalej grali. A tak naprawdę to ja będę grał, bo mojemu przyjacielowi to nie działa, sam będę grał. A z okazji tego, że dzisiaj, nie dzisiaj, bo jutro, ale możliwe, że większość z Was zobaczy to jutro, czyli w święta, chciałem Wam życzyć dużo zdrowia, szczególnie zdrowia, szczęścia i wszystkiego, co tylko chcecie, najlepszego. Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia. I to na tyle z wstępu. I dzisiaj myślę, że zajmę się kopaniem. Zastanawiam się, dlaczego jak wychodziłem, bateria była pusta, a bateria jak wróciłem była pełna. W jaki sposób? Nie wiem. Ale wiem, że potrzebuję organicznego, okej. O, chyba mam organiczny. Mam organiczny? No nie, no brakuje mi jednego organicznego, naprawdę. I już jest organiczny. Okej. Mamy prąd. To myślę, że skoro mieliśmy się zająć kopaniem, to potrzebny nam jest najpierw jak to było? Złożony. <laughs> Już dawno nie grałem w Granira. I jak będziemy mieli złożony, to weźmiemy kabelki i będzie można kopać. I jak się wkopiemy, to myślę, że trochę bajtów nam dojdzie. Organiczny myślę, że się przyda. Tylko potrzebujemy najpierw złożonego. A ja tu złożonego nie widzę. Tam był Amon, nie wiem czy pamiętacie, ale był. Tak w ogóle to z tego co pamiętam, to mało było strasznie wyświetleń pod tym odcinkiem. I proszę, zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się spodoba ten film. Subskrypcję na kanale, bo tam widziałem, że tak najwięcej wyświetleń pod jednym z filmów to było 70, jakoś tak, 70 około. I z tych 70 osób 9 mnie subskrybuje, więc zostawiajcie lajka i subskrypcję, żebym był wesoły dzisiaj. Tak, dokładnie. Teraz już nie będę miał nawet co zbierać. Coś mi się tu psuje chyba. Okej, już mi się nic nie psuje. Samo to, że brak tlenu i full organicznego w plecaku powoduje, że nie będę na razie miał co zbierać. Nie. Dobra. Plecaczek zostawiamy to. To.
To do zbiorniczka, zbiorniczka, zbiorniczka i jeszcze więcej do zbiorniczka. Coś jeszcze miałem wam powiedzieć. A, miałem wam powiedzieć, że odcinek z Fortnite'a wpadnie dopiero w niedzielę. Bo robię sobie przerwę świąteczną od nagrywania. I wydaje mi się, że jak się uda dobrze, to ten odcinek będzie trwał pół godziny. Jeżeli nie, no to krócej, bo gram już trochę dzisiaj, gram trochę Fortnite'a. A tak, no to chyba na tyle z tych ogłoszeń. Ale na pewno, żebyście mieli pewność, na pewno, to jest tak pewność, więc okej, nie wnikajcie w to, co mówię. Na pewno będzie odcinek nie później niż w niedzielę. Nie później, nie wcześniej niż w niedzielę, bo co ja gadam. Jak już wpadnie ten odcinek, to albo najlepiej... Wiem, dobra, mam pomysł. Pod tym odcinkiem musicie zostawić dużo komentarzy, w których będzie propozycja do zrobienia kolejnego odcinka. I widzę, że mam już mało tlenu. Gdzie jest filtr? Okej, już będzie tlen. Dobra, idziemy teraz po złożony. Złożony. Wow, co to? Więcej czegoś jakiegoś. Okej, ciekawe, ja tam jeszcze nie byłem. Chętnie bym zszedł, ale jest jeden problem. Nie mam złożonego. Muszę znaleźć złożony. I strasznie mi się to nie podoba, że tu nie ma żadnych <clears throat> nie kanionów, tylko tych takich jakby kopalni opuszczonych, czy coś tego typu. Tylko są wielkie dziury. I do tych wielkich dziur łatwo jest spaść. A jak się chce... Chwila, gdzie jest mój dom? Tam jest mój dom. A jak się chce gdzieś iść, żeby coś wydobyć, to trzeba jakieś dziwne coś obudować, żeby móc dostać się do tamtego miejsca. I widzę, gdzie będę miał zamiar iść. Już mam miejscówkę. Okej, tylko potrzebny jest złożony. Okej, gdzie jest dom? Halo, dom? Tu jest dom, dobra. Najwyżej pobiegnę. Już mi się kończą filtry tlenowe. Wolę wrócić do domu. Bateria się też przyda. Akurat filtr tlenowy prawie się skończył. A przy okazji komora badawcza się skończyła, bateria się naładowała. Okej, to pójdę po rzecz do badania. Bo po drodze widziałem.
O, tu jest ta kopalnia jeszcze. Jedna. Mamy żywicę. Żywicę mamy. Ale nie widzę wciąż złożonego. Będę musiał iść chyba o filtrach tlenowych tylko. Dobra. Jeszcze trochę może się przydać tej żywicy. I teraz trzeba znaleźć jeszcze gdzieś złożony, bo jak tak dalej pójdzie, to ja zejdę sobie do kopalni, używając filtrów tlenowych, a nie kabli. O, co to jest? Dobra, ten filtr tlenowy. Okej, roboteły. A, to było kiedyś ze świątecznego eventu, tylko nie wiem, czy ten świąteczny event jeszcze jest. A nie, pakownik. Ej, ludzie, jak? Nigdy tego nie miałem w rękach. Ale przecież pakowniki są dosyć trudne do zdobycia, to co one tu robią niby? O, dobra, nie mam miejsca już w plecaku. Co to? Gruzy. Pakownik. Dobra. Tu jest tak ogólnie pusto, jest dużo robotów. Z tego co wiem, to lepsze są gwiazdki niż roboty, bo oglądałem kiedyś u kogoś odcinek i okazało się, że to gwiazdki są lepsze niż roboty. A tu jest full robotów. I dużo pakowników. Okej, wracam do domu szybko. Biegiem, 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 biegiem. Lecimy. Mało tego, filtrów już mi zostało chyba. Oprócz tego, że nie ma filtrów, nie ma złożonego. Jest kolejny problem. Plus 5 problemów. Okej, wiem, gdzie jest złożony. Jest złożony? Jest złożony. Dobra, tylko muszę zrobić filtr tlenowy. I mało energii. Okej, widzowie, nie wiem jak u was. Piszcie w komentarzach, jak zdrowie. Czy ten koronawirus was nie dotknął, bo na szczęście mnie jeszcze nie. No i u mnie to jest po prostu... Uff. Ten koronawirus jest do niczego, no. Przyszedł i szczepił się i siedzi nas wszystkich. Ja się nie mogę doczekać, kiedy się wszystko ten koronawirus skończy, nie wiem jak wy, ale mnie to denerwuje, ten koronawirus po prostu jest dziwne, no. Z tego co słyszałem, to ten koronawirus to będzie normalna grypa kiedyś. A to nie to.
Dobra, jeszcze mam tlen. Coś ten czas szybko płynie, bo już patrzę i jest już 9 minut nagrania. O nie. Nie to, pakownik wracaj. Jeszcze. Nie, nie, to. Dobra, lecimy, lecimy. Tu dziura. Tu ja nie chcę wpaść. Dobra, tam mamy domek, lecimy. Dobra, szybko, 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 szybko. Lecimy, lecimy. Lecimy. Mamy trochę złożonego, więc trochę rzeczy będzie. Organiczny, proszę bardzo. Plecak. Organiczny mogę jeszcze zostawić. Nie wziąłem tego. Zapomniałem już. Ech. A i tak to jest moje pojęcie. Okej, trzeba teraz znowu znaleźć coś fajnego. I szczerze, w ostatnim odcinku tego nie było tu. Czy to jest... Co to było? Co to pisałem? Do badań. Malachit. Miedź będę mógł robić, tylko trzeba to przepalić najpierw. O, do badania. Okej, teraz już nie będę musiał martwić się o rzeczy do badań. A, filtry tlenowe, dobra. Bez filtrów tlenowych to nie ma. Gdzie życia wręcz nie ma. I ten czas szybko płynie jakoś strasznie. Przynajmniej mi, nie wiem jak wam. Okej, badanko. 742 bajty. Tak w ogóle, ile ja mam bajtów? Pakownik 1000 bajtów. 2000 bajtów! Patrzcie, jak się tak nie patrzy w ogóle praktycznie, to trudno tak jest wszystko opanować, bo nagle bajtów ma się 2,5 tysiąca prawie. Już niedługo. Do 2,5. I nie wiadomo, co z nimi zrobić. Średni pojemnik na zasoby. Czujnik mocy. Czujnik schowka. Czujnik baterii. Nie wiem, piszcie propozycje, co mogę zrobić, zakupić sobie za bajty. Przedłużacze to raczej nie. Włącznik też raczej. Rozgałęźnik myślę, że się nie przyda raczej. Średnia platforma B. Średnia platforma C. Co to? Wysoka platforma, to chyba raczej bez sensu. I ciągnik. Aluminium 2 sztuki. No to se zrobiłem ciągnik.
Można kupić ciągnik. Dobra, kupujemy ciągnik. Ile nam brakuje? Niedużo. To i to działa. Dobrze, tylko nie wiem, z czego się robi amelinium. Aluminium, żeby nikt się nie czepiał potem w komentarzach. Czy na serio tu się robi ciągnik? Okej, to nie wiedziałem. Okej, dlatego idziemy w wyprawę, żeby móc zdobyć rzeczy, które się przydadzą kiedyś do ciągnika, czy rzeczy tego typu. Blisko to nie wiem. To teraz tak, kable. Kable, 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 przewody. To nie kable, <laughs> jednak to nie kable, jednak to przewody. Okej, chwila jeszcze, jeszcze chwila, jeszcze. Jeszcze jedne przewody. Ile jeszcze tych przewodów będzie? Jeszcze jedne przewody. I to już są ostatnie przewody. Dobra, to idziemy w stronę, którą to było. Znowu nie pamiętam, w którą to było stronę. Okej, chyba już kojarzę, ale ja już widzę, jak to jest z tą energią tu. Nie amon, tylko organiczny, proszę tu włożyć. Organiczny, to mam taki malutki zbiór organicznego. Tam mam kolegę, tak? Tego Exo. Kojarzycie pewnie niektórzy. Tam sam Exo wiem, że jest na odcinku pewnie. Tam pozdro Exo. I co ja miałem ci powiedzieć, Exo? A, mówiłeś o GTA Online. No to ja chciałem zagrać sobie z tobą w GTA Online. Ale problemem jest to, że jak ja włączam sobie GTA i przechodzę na tryb online, to w trybie online nie będę miał szansy na zrobienie serii ani dla was, ani dla przyjaciela nawet zagrać sobie. I to jest mój problem, bo po pierwsze zapomniałem postawić kabli, a po drugie jak włączam GTA, to muszę czekać chyba z 2 godziny i przez te 2 godziny się to nie chce włączyć. <clears throat> Może kiedyś zrobię live'a, w którym będziemy czekać, aż się włączy GTA. No fajna jest ta muzyczka ze strony. Okej, to teraz dajmy, że to jest w tą stronę, powiedzmy. Tak, pójdziemy w tą stronę. Nie, nie w tą stronę, dobra jednak. O! Musiała być jakaś aktualizacja Ostronira, na której mi nie było. W sensie ja jej nie widziałem.
Okej, świeci się. Niebiesko. Aha, bo to jest świąteczne. Ej, fajnie, fajnie, fajnie. Podoba mi się. Szczerze, ja tego nie widziałem jeszcze. Nie wiem, czemu idę w stronę gór. Bo raczej w góry się nie mam zamiaru kopać. Ale chętnie się przejdę, zobaczyć, czy nie ma jakichś ciekawych materiałów. Te roślinki mnie nie interesują, bo ja wiem, co one robią. O, mamy materiał miedziany. Dobra, tam to łącze się łączy. Malachit. Materiał miedziany, więc fajnie. Będzie można zrobić miedź, jak się... Znaczy, jak będzie potrzebny. Okej, mamy jeden malachit. Każdy materiał chyba zbierany ma inny dźwięk. To jest ciekawe. Dobra, tam jest jeszcze trochę. A i to jest najtrudniejsze. Ja nie mam żadnego modułu. Oj. O, jest, dobra, tu jest malachit. O, tu jeszcze jest. Ile tego malachitu wyszło? Jedna sztuka tylko. Co dziwne, bo zazwyczaj to wychodziło z każdego złoża mi wychodziło po 3-4 sztuki, a teraz nagle jedna sztuka malachitu. Malachit się przyda, to na pewno. I zrobię sobie tutaj złoże, że tak powiem, malachitu. Czyli przy tych kółeczkach zrobię tak. Wezmę plecak i malachit. I więcej malachitu. I jeszcze więcej malachitu. Mam 3 sztuki malachitu, więc jest dobrze. Jeszcze wezmę sobie jedną sztukę żywicy dodatkową na zapas. Drzewko ścięte. Dobra, jest jedna sztuka żywicy. To idziemy w tą stronę powoli. I znowu zepsułem. Opa, dobra jest, stoi. Okej. Amon. Pamiętam, był taki Amon. Się ładnie błyszczy. O, chyba odkryłem już jaskinię. Okej. Pakowniki, to będę wiedział najwyżej, gdzie przyjść. Proszę mi tu nie spadać. Proszę mi dać tlen. Okej, dziękuję za tlen. Jakby mi weszła do pokoju siostra, to nie pytajcie się w komentarzach, kto mi wszedł do pokoju. Bo to najprawdopodobniej będzie moja siostra.
Bo to zazwyczaj ona mi wchodzi do pokoju. Dobra, mamy jaskinię, jednak nie mamy jaskini. O, ja coś czuję, że dojrzę nowy materiał. Tego na razie nie będę zbierał. Tylko idę tam, bo tam mogą być ciekawe rzeczy. O. Okej, tu myślę, że nie chciałbym spaść. O, okej, jednak bym chciał spaść, ale jakby mi tlenu nie brakło, nic innego. Jakbym miał nieskończone życie, jak to powiedziałem ja, to mógłbym tam sobie spaść bez problemu. Ale że robimy serię z przetrwania, to niestety, ale nie zrobię tego. Znaczy chyba raczej stety, bo jakbym tam spadł, to nie miałbym dużo szczęścia raczej. No i jak myślałem, tak jest. Mamy trochę złóż. Halo? Halo? Astroner, halo, proszę mi... Ej! No. Co my tu mamy? Lateryt. Malachit. Weź się, Amon. No dawaj, no. A kwarc! O kurde, to jest kwarc. Dobra, kwarc się przyda. Aj. Amon. To amon to mam, ale... Glina, materiał... Materiał jaki? Ceramiczny, dobra. To już wiem, z czego będę robił materiał ceramiczny. Nie materiał ceramiczny, tylko ceramiczny. Coś tego typu, dobra. Nieważne, ja się na tym nie znam bardzo. Na materiałach. I mamy złożony i tam coś jeszcze widziałem. Dobrze widziałem. Ceramiczny. Czyli będzie się robiło ceramiczny, wracaj do mnie. I jeszcze coś. To jest grafit. Okej, dziwne, że jest tyle. A, bo jest event świąteczny. Dobra, to teraz już przypomniałem sobie, że przez event świąteczny będziemy mieli dużo grafitu. I dlatego, że jest event świąteczny, trzeba zbierać grafit, bo z grafitu można robić sobie pakowniki. Ale że ja już nie mam miejsca w ekwi, to nie mam chyba gdzie tego grafitu sobie... Okej, mam jednak. Nie miałbym gdzie, ale mam. Rafinowana glina. A, dobra, to na razie glinę to wyrzucę albo zostawię. Lateryt mogę wziąć, żywicę mogę zostawić. Dobra, i tak żywicę jedną zaraz muszę mieć przerobioną na filtry.
Okej, trzeba... Ale że naprawdę? Ale że naprawdę? Okej. Gdzie to było? Tu to było. No, mamy dzień, fajnie. Robimy wyprawę. Energię odzyskam. Robimy dalszą wyprawę. Brakło mi... O, słyszę, jak się komputer trzęsie. Ale że naprawdę? Dobra, to się robi. I to chwila nie zaszkodzi zobaczyć, czy tu nie ma niestety kopalni. No i przeszłem tyle już, żeby nie znaleźć kopalni, ale znaleźć portal. Okej, jesteśmy na kolejnym terenie górzystym. Dobra, wracamy. No, ej, łączę, wracaj. Co się bierze na plecak? Kombinuj chyba. No, dawaj. Dobra, nieważne, niech sobie stoi. No nie wiem, gdzie idziemy. W takim razie już sam nie wiem, bo tu nie ma kopalni żadnej. Mi zaczyna brakować materiałów. Miała być wielka wyprawa, a okazuje się, że z wielkiej wyprawy będzie chyba nic. Nie to. To. Okej. Schowam sobie to. Znowu postawię. Nie to. Tu jest tak. Okej. Tutaj sobie zrobię długie to. I myślę, że chyba zaraz będzie trzeba wracać do bazy. I dalej nie ma tu żadnej pięknej kopalni. Ja już mam pomysł na kolejny odcinek. Ale ten pomysł zostanie zrealizowany w kolejnym odcinku. Ja zaplanowałem, że jest na kolejny odcinek. I jak chcecie wiedzieć co, to już wam zaspoileruję. Już, ale to już będzie za chwilę, bo muszę znaleźć takie jedno miejsce.
Okej, to było tu. Myślałem, że mi się Fortnite włączył. O, tak, tam. Dokładnie tam jest złoże. I zrobimy coś, co będzie polegało na tym, że zjedziemy tam. Bo przy okazji będę miał sobie swoje te kijki. A teraz to są kijki, to nie są łącza. Teraz to coś, to nie są łącza, to są kijki. I te kijki porozstawiamy na drodze i tam, gdzie nie sięga mój astroner, będzie duże złoże i myślę, że nie będzie tak trudno go wydobyć, ale za to będziemy mieli nowy materiał. I myślę, że to na tyle z dzisiejszego odcinka i żegnam Was, życzę Wam wesołych świąt. Dziękuję za oglądanie, zostawcie lajka, jeżeli Wam się spodoba. Jeżeli Wam się nie spodoba, to nic. To i tak zostawcie lajka, nieważne. Subskrypcję z dzwoneczkiem, tam przy dzwoneczku, jak jest dzwoneczek, to nie spersonalizowane czy coś tego typu, na sy, nie to na środku. Tylko jak klikniecie dzwoneczek, to nad tym na środku jest wszystko. I kliknijcie to wszystko. Wtedy będziecie wiedzieli o wszystkich odcinkach. Wszystkich, które tylko wrzucę. A więc żegnam Was. Wesołych świąt jeszcze raz. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Cześć.